Cześć dziewczyny, z tej strony Karolina, witam się z Wami z powrotem na moim kanale. Tak jak widzicie, dzisiaj witam się z Wami z brakiem makijażu, a to oznacza tylko jedno, dzisiaj mam dla Was odcinek stricte pielęgnacyjny, ponieważ będziemy sobie testować i robić pierwsze wrażenie marki, która na pewno jest Wam bardzo dobrze znana, a mianowicie dzisiaj pod lupę bierzemy markę Fresh i jest to marka, która tak naprawdę już od jakiegoś czasu jest dostępna u nas w polskiej Sephorze. Jej ceny są dosyć wysokie, jest to marka zdecydowanie, wiecie, z górnej półki, dlatego stwierdziłam, że zrobienie takiego odcinka pierwsze wrażenie, gdzie będziemy sobie właśnie testować te kosmetyki, będzie idealnym pomysłem i przygotowałam same bestsellery tej marki, więc dzisiaj będziemy testować produkty, które są uznane za najlepsze i sprawdzimy co i jak. Od razu pokrótce Wam powiem, jakie produkty dzisiaj bierzemy pod lupę. Bierzemy pod lupę taki oto preparat do oczyszczania skóry w formie delikatnego żelu, czyli ich totalną klasykę. Będziemy tak samo testować bezalkoholowy tonik, różaną maskę, mocno odżywiający stick do ust oraz krem, który ujędrnia i wzmacnia skórę. Także powiem Wam szczerze, że z jednym z tych produktów wcześniej się spotkałam, więc będę mogła Wam powiedzieć trochę więcej o jego dłuższym stosowaniu, ale resztę bierzemy dzisiaj pod lupę po raz pierwszy, więc jeżeli kiedykolwiek zastanawialiście się, czy warto coś kupić z Fresha, dzisiaj znajdziecie odpowiedź na to pytanie. Zaczynamy. Zaczynamy od żelu do mycia twarzy na bazie soi i to jest ich kompletny bestseller. On u nas w Sephorze, słuchajcie, kosztuje 189 zł, więc wydaje mi się, że cena jest wysoka, ale może to będzie produkt, który będzie jej wart i może rzeczywiście bardzo dobrze nam się sprawdzi. Ogólnie rzecz biorąc, słuchajcie, tutaj bardzo mocno wgłębiłam się w skład i skład tego produktu jest naprawdę bardzo ok. Dużo tak samo osób go polecało. Jest to preparat, który delikatnie oczyszcza skórę, nie tylko właśnie, wiecie, z jakichś zanieczyszczeń, ale tak samo nawet z resztek makijażu. Podobno bardzo dobrze sobie z nią radzi. Ma delikatną formułę i nadaje się do każdego typu cery, więc jeżeli tak jak ja macie cerę wrażliwą, powinien działać cuda. Także ja się zabieram, słuchajcie, za jego używanie, zepnę włosy i zobaczymy, jak on będzie wyglądał na skórze i co będzie z nią robił. Delikatnie zwilżyłam cerę i przechodzimy już bezpośrednio do nałożenia. Oprócz tego, że on ma ekstrakt z soi, to tak samo czytałam w składzie, że ma wodę różaną i ekstrakt z ogórka, więc między innymi będzie działał, powinien działać, wiecie, łagodząco, koić i właśnie być tak samo idealny do tej cery wrażliwej. Ale on ładnie pachnie. To już jest produkt, z którym ja się wcześniej spotkałam, więc ja, wiecie, pamiętam i go używałam przez jakiś okres czasu i chcę Wam tutaj od razu powiedzieć, że to był naprawdę jeden z moich ulubionych produktów, jeśli chodzi o Fresha, więc tutaj nie opowiem Wam o takich pierwszych wrażeniach, ale mogę Wam opowiedzieć o wrażeniach po dłuższym stosowaniu, bo zużyłam już wcześniej dwie buteleczki, miałam przerwę i teraz właśnie stwierdziłam, że do tego odcinka kupię ten produkt i będziemy znowu go testować i powiem Wam, że ja naprawdę zapomniałam, jak on przepięknie pachnie. I zobaczcie, na skórze Super, delikatnie się pieni, ale naprawdę jest to takie, wiecie, bardzo, bardzo subtelne, ma taką typową żelową konsystencję. To, co muszę tutaj podkreślić, nie widać w ogóle, że moja cera jest jakkolwiek zaczerwieniona, a ja za każdym razem, jak myję twarz, słuchajcie, jakimikolwiek innymi żelami albo coś, od razu robię się czerwona, a potem totalnie widać, że on jest ultra delikatny. Jeżeli będziecie ciekawi, czy tak samo po dłuższym czasie zauważyłam, wiecie, że ta cera jest taka dobrze oczyszczona i tak dalej, to powiem Wam, że totalnie tak. To jest jeden z tych produktów z Fresha, z którymi właśnie wcześniej się spotkałam i ja byłam w nim absolutnie zakochana. Więc jakby teraz, po takim czasie, jak go znowu testuję, jestem totalnie na tak, nawet przy pierwszym wrażeniu. Ja wiem, że to jest produkt, który nie jest tani, ale uważam, że w przypadku właśnie tak dużych produktów to taka pianka Wam starczy, wiecie, na bardzo długo i ma bardzo dobry skład, co też warto podkreślić. Dobra, wydaje mi się, że już wmasowałam go wystarczająco w skórę, więc lecę go zmywać i zobaczymy, jakie będę miała uczucie po. Powiem Wam, że jestem totalnie na tak. Nie wiem, czemu w ogóle był taki okres, w którym zrezygnowałam z tego produktu, ale powiem Wam, że teraz to jak ta skóra jest miękka, jest dosłownie nie do opisania. I tutaj trzeba przyznać jedną rzecz. Ten produkt jest wart swojej ceny, naprawdę. Ta skóra jest, słuchajcie, taka oczyszczona, czuję jeszcze ten subtelny zapach, a przy tym nie ma tego uczucia ściągnięcia, wiecie co? Ta cera jest taka bardzo, powiedziałabym, gładka, właśnie nawilżona i nie mam tego uczucia, które mam po większości pianek, że właśnie czuję to ściągnięcie, tą suchość, tylko tutaj to wszystko jest takie bardzo elastyczne. Przechodzimy do następnego kroku, czyli do kultowego tonika od Fresha. To jest tonik różany, który, zobaczcie, ma w sobie pływające płatki róż. Ja miałam kiedyś jego taką mini, mini wersję i powiem Wam, że bardzo mi się dobrze sprawdził. Zobaczymy jak teraz, bo czasami to jednak wypada zupełnie inaczej, jak testujemy, wiecie, produkt po produkcie tej samej marki. Teraz będę mogła Wam powiedzieć zdecydowanie więcej, więc nakładamy go na wacik i zobaczymy. On ma przede wszystkim tonizować i nawadniać tą skórę oraz ją koić. Cera ma być przygotowana do nakładania następnych produktów. I jeszcze muszę podkreślić tutaj jedną rzecz, że to nie jest produkt, który tak samo jest produktem tanim. On w Sephorze wypada w okolicach chyba 200 zł. Jest dosyć sporym opakowaniem, bo tutaj macie 250 ml i też uważam, że to są tego typu produkty, których, wiecie, szybko się nie zużywa. No ale zobaczymy, czy rzeczywiście coś zrobi z tą moją buzią. Nawet jak się go wylewa, to trochę wypada tych płatków róż. Ale on pięknie pachnie. Już zapomniałam, ale on pięknie pachnie właśnie takimi różanymi nutami.
Go tak delikatnie rozprowadzę. To jest tonik, który nie zawiera alkoholu, więc nie musicie się absolutnie bać. Ja go nałożyłam i czuję teraz takie delikatne mrowienie, tak bym powiedziała, ale poczekamy, aż on sobie, wiecie, wyschnie i zobaczymy, jak ta cera wtedy będzie wyglądała. Produkt się wchłonął. Teraz możemy ocenić końcowy efekt, nasze pierwsze wrażenie. Powiem Wam jedno, mam takie trochę wrażenie, jakby ta cera była delikatnie rozgrzana i ten tonik zostawiał taką klejącą się warstwę. Ja nie przepadam ogólnie, jak kosmetyki zostawiają jakąkolwiek, wiecie, warstwę. Ta tutaj, co jest, jest delikatnie klejąca, ale muszę podkreślić, że rzeczywiście czuję, że ta skóra nadal jest miękka, jest taka złagodzona, bym powiedziała, bo wiecie, nie mam tutaj żadnych zaczerwienień i podoba mi się to, lubię to, jak czuję, że ten produkt ma taki piękny zapach. Także myślę, że w przypadku tego tonika będę mogła ocenić po, wiecie, dłuższym okresie stosowania. Jeżeli będziecie chcieli tak samo, żebym zrobiła dla Was nawet podsumowanie na storiesach, gdzie będę robiła rutynę z Fresha przez regularny miesiąc i będę mogła Wam po miesiącu powiedzieć, jak te kosmetyki wypadły, nie jako pierwsze wrażenie, koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. Natomiast teraz powiem Wam, że jest ok. Nie czuję, żeby ta skóra była nie wiadomo jak, wiecie, nawodniona i tak dalej. Czuję, że zostawił taką lekką warstwę i powiedziałabym, że jest ok. Lecimy w takim razie dalej, a mianowicie do żelowej maski nawadniającej z różą. I tutaj muszę powiedzieć, że jest to produkt, po który chciałam wielokrotnie wrócić do Sephory. Jak tylko widziałam go kiedyś na półkach, to się cały czas zastanawiałam, czy by go nie kupić. On kosztuje 299 zł, natomiast jest to maska, która, zobaczcie, ma w sobie tak samo płatki róż. Przepięknie pachnie, tak samo pachnie jak tonik, nawet powiedziałabym, że jeszcze intensywniej i ona powinna nawadniać, chłodzić i właśnie przywracać równowagę. Ja jestem osobą, która maski nakłada w okolicach 2 razy na tydzień, więc teraz nałożymy sobie tą grubą warstwą i zobaczymy co i jak. Jestem mega ciekawa tego produktu, biorąc pod uwagę, że naprawdę jest drogi, to jestem mega ciekawa, czy będziemy czuć różnicę przed i po. Mimo że ona nie stała w lodówce, to powiem Wam, że rzeczywiście jest taka bardzo chłodząca i przyjemna. To jest fajna maska, która byłaby ekstra według mnie latem, jak są takie gorące dni. Nie wiem czemu, ale mam takie wrażenie, że jak ją nakładam, to dosyć sporo produktu ze słoiczka się zużywa, wiecie? Takie mam wrażenie, że jednak sporo, sporo go idzie. Posiedzimy sobie w niej trochę, poczekam z 20 minut i widzimy się za 20 minut, żeby zobaczyć, czy będą jakieś efekty. Jestem z powrotem, jak widzicie, zmyłam całą maskę i powiem Wam tak, czuję, że ta cera jest nawilżona, ale nie jest to jakieś takie mega nawilżenie, że od razu macie takie wow. To jest coś, co jest bardzo, bardzo, powiedziałabym, subtelne i uważam, że o ile takie produkty się, wiecie, regularnie stosuje, to wtedy można oceniać jakieś Kolosalne efekty. Na pierwszy rzut oka jest bardzo delikatna i to mi się na maksa w niej podoba. Czuję, że ta skóra jest właśnie taka nawodniona, jest bardzo subtelnie, powiedziałabym, odżywiona. To nie jest, wiecie, coś takiego, że właśnie nagle mi się robi nie wiadomo jaki baby face, ale tak jak widzicie, bardzo ładnie na tej skórze wygląda, w ogóle mi tak naprawdę jej nie podrażniła, nic się tutaj nie wydarzyło, ta skóra wciąż wygląda bardzo zdrowo, tak jak wyglądała po reszcie produktów, więc z tego co widać są to produkty bardzo, ale to bardzo delikatne, z czego oczywiście się cieszę. Oddalam Was i lecimy w takim razie dalej. Przechodzimy w takim razie dalej i teraz zabieramy się za dwa ostatnie produkty i jeden z nich mam co do niego ogromne nadzieje, a mianowicie jest to ten oto krem, który daje taki efekt gorsetowy, ma ujędrniać i wzmacniać skórę i jeszcze podkreślać bardziej te kontury. W składzie macie tutaj kompleks z czarną herbatą, wyciąg z owoców goi, który właśnie ujędrnia skórę i tak samo jeszcze ujędrniające peptydy, które przeciwdziałają, wiecie, wiotczeniu skóry i tak dalej. W związku z tym skład jest naprawdę bardzo, ale to bardzo obiecujący. Zapach tego kremu bardzo przypomina mi ten produkt, który testowaliśmy na samym początku. I powiem Wam, że jeśli chodzi o konsystencję, on wydaje się bardzo mocno odżywczy. To jest właściwie coś, co przypomina mi bardziej mus, więc nałożymy sobie go na całą skórę twarzy i na samym końcu użyjemy jeszcze tego produktu do ust. I od razu czuć po konsystencji, że jest to krem, który jest bardzo mocno, słuchajcie, odżywczy, ale mimo tego zobaczcie, jak on się ładnie rozprowadza. Nie zostawia takiej, wiecie, grubej, niefajnej warstwy. Na pierwszy rzut oka mogę Wam powiedzieć, że krem się momentalnie wchłania, ale mimo tego, że już tutaj mi się wchłonął, to zobaczcie, zostawił taką delikatną, subtelną warstwę, trochę powiedziałabym oleistą, ale jest to coś, co jest bardzo ok w dotyku, więc wydaje mi się, że bez problemu będzie można go używać pod makijaż. Daje takie rozświetlenie, że to nie jest krem, który, wiecie, da Wam mat całkowity, tylko to jest krem, który daje ten taki efekt zdrowej skóry. Zobaczcie, ona ma taki naturalny blask, ale mówię, ja też czuję, że on się nic tutaj nie roluje, nic się z nim nie dzieje, więc według mnie pod makijaż w ogóle bezproblemowo. Także zaraz zobaczymy, poczekamy, jak się wchłonie reszta i przejdziemy teraz bezpośrednio do tego sticku do ust. Bardzo ładnie pachnie. Pachnie trochę tak, słuchajcie, cytrynowo. I powiedziałabym, że to jest takie typowe, wiecie, masełko do ust. Na pierwszy rzut oka krem jest ok i wiecie, co mi się w nim podoba? Co będzie widać? Zobaczcie, jaki on przepiękny zostawił blask. Ta skóra po prostu wygląda na maksymalnie zdrową i jestem bardzo ciekawa, czy po dłuższym właśnie stosowaniu takiego produktu, w szczególności, że on tyle kosztuje, będę widziała, wiecie, jakieś konkretne efekty, że ta skóra ma elastyczność, jest właśnie taka bardzo odżywiona. Także już od razu Wam mówię, że będę teraz tą linię stosowała regularnie, przynajmniej przez 14 dni i o efektach powiem Wam na moim Instagramie, gdzie będziecie mogli wpaść i sprawdzić. Na Pierwsze tak naprawdę wrażenie, uważam, że jest w porządku, dałabym mu takie 8 na 10. I na sam koniec przechodzimy do szybkiego podsumowania. Gdybym miała wybrać jeden produkt z tych wszystkich, które dzisiaj Wam pokazałam, to zdecydowanie postawiłabym na Soy Face Cleanser, czyli ten żel oczyszczający do twarzy. Powiem Wam, że nie bez powodu według mnie to jest bestseller tej marki. Po pierwsze, ma bardzo dobry skład, a po drugie, to jak skóra po nim jest miękka, mimo tego, że jest właśnie oczyszczona i wiecie, on zostawia takie uczucie ujędrnienia i nawilżenia tej skóry. Rewelacja. To jest produkt, którym ja wielokrotnie również zmywałam make-up i powiem Wam, że nawet radził sobie z wodoodpornymi maskarami. Ta buzia naprawdę jest mega oczyszczona, a przy tym nie ma tego uczucia ściągnięcia, które ja jednak mam po większości pianek, jakie kiedykolwiek stosowałam. Przy okazji bardzo ładnie pachnie, ma dobry skład. I tak jak Wam wspomniałam wcześniej, jeżeli będziecie mieli okazję go przetestować, to bardzo, ale to bardzo polecam. Co do reszty produktów, to słuchajcie, stwierdziłam, że od dzisiaj regularnie będę używała ich przez 2 tygodnie i moimi efektami podzielę się z Wami na Insta Stories, więc jeżeli macie ochotę, to wpadajcie, jeżeli jesteście ciekawi, bo czasami to jest tak, że wiecie, na samym początku niektóre produkty przy pierwszym wrażeniu wypadają tak sobie, a potem może się okazać, że po 2 tygodniach efekty są wow, więc o wszystkim opowiem Wam na moim Insta Stories, ale tak jak Wam powiedziałam na początku, naprawdę bardzo lubię markę Fresh, uważam, że ma przepiękne produkty, że ma produkty takie między innymi jak ten, który jest właśnie bestsellerem tej marki, z dobrym składem, który przepięknie pachnie i robi swoją robotę, więc tym bardziej mam ogromne nadzieję do tych rzeczy, które dzisiaj testowaliśmy po raz pierwszy. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, czy kiedykolwiek coś testowaliście z Fresha i jaką markę pielęgnacyjną mamy przetestować w kolejnym odcinku. Wielkie dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Pa!
Real killer, drug dealer. I gotta sell a nickel bags, bitch. Real killer, drug dealer.
Take you off the right path.